Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam szybciutko się pochwalić po prostu książką, która wyszła niedawno i jest już w sprzedaży. Jest to książka pani Elżbiety Stępień, Opowieści Małej Gwiazdeczki, a ilustrację do tej książki robiłam ja. <laughs> To jest opowieść dla dzieci tak w wieku przedszkolnym. Są krótkie opowiadania, które stanowią jedną wielką całość. Dziewczynka jest chora, odwiedza ją gwiazdeczka, różne historie jej opowiada. I w zasadzie taką, taki jeden rozdział można dziecko po, przeczytać na dobranoc i myślę, że będzie mieć wtedy piękne sny, a książka też jest z przesłaniem. I oprócz tego, że są tutaj ilustracje pełnokolorowe, to ta książeczka ma też ilustracje, które można pokolorować. Można dać dziecku, żeby sobie pokolorowało po przeczytaniu, albo przed przeczytaniem, albo z samego rana. Może mieć takie zadanie i pokolorować ilustrację do danego rozdziału. Zastanawiam się, czy zrobić rozdanie takiej książeczki, czy byście byli zainteresowani. Nie będę robić tego w tym odcinku, bo chciałabym poznać Wasze zdanie, także napiszcie w komentarzach na dole, czy bylibyście zainteresowani takim rozdaniem. Ten filmik będzie krótki, po prostu chciałam się pochwalić, że taka książeczka wyszła i że są w niej moje ilustracje. I no, troszeczkę się też nad tym napracowałam. Czuję się bardzo dumna z tego, że te ilustracje są i że ta książka jest w sprzedaży i w zasadzie, jeżeli chcecie, to każdy może sięgnąć, znaleźć sobie na stronach internetowych księgarni, bądź też bezpośrednio w wydawnictwie, a wydawnictwo to jest Białe Pióro, pełna nazwa Wydawnictwo Literackie Białe Pióro. Tam można się z panią Agnieszką Kazałą skontaktować i nie będzie, myślę, problemów z zamówieniem, z skupieniem takiej książeczki bezpośrednio u niej. Myślę, że warto. Chociażby dla moich ilustracji warto. <laughs> Także dajcie mi znać w komentarzach, czy byście chcieli rozdanie takiej książeczki. Ja wtedy się zastanowię, na jakich zasadach zrobić takie rozdanie. No i zapraszam do następnego filmu. Także pa!